Pokój, dobro, kochani. Dziś jest piątek, 11 kwietnia, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, cała dzisiejsza liturgia słowa mówi o takiej sytuacji, w której Ty również możesz się znaleźć. Mianowicie w momencie, kiedy jesteś otoczony przez jakąś beznadzieję, przez smutek, przez grzech, przez ludzi nieżyczliwych. Przychodzą po to, żeby Cię w jakiś sposób zdeptać. Nie masz innego wyjścia, ale Pan Bóg jest po Twojej stronie. Również w dzisiejszym psalmie, psalmie 18, jest takie przeciwstawienie. Z jednej strony nieprzyjaciele, fale śmierci, odmęty niosące zagładę, pęta otchłani, sidła śmierci. A z drugiej strony Pan Bóg jako opoka, jako twierdza, jako skała, jako tarcza. Czujecie ten klimat? Być może Ty teraz znajdujesz się też w takiej sytuacji, kiedy czujesz się okrążony, otoczony i wydaje się, że nie masz żadnej możliwości, żadnego manewru. Kiedy musisz udowadniać, że nie jesteś wielbłądem. I brakuje Ci argumentów, ponieważ żadne argumenty nie trafiają do ludzi. I w tym momencie jako jedyna, ostatnia nadzieja zostaje dla Ciebie Pan. Kochani, a w dzisiejszej Ewangelii również Jezus jest otoczony ludźmi, którzy trzymają w rękach kamienie. Jak byś się czuł w momencie, kiedy stoisz na środku, ludzie trzymają kamienie i nie jesteś w stanie nic powiedzieć, co mogłoby ich przekonać? Właściwie oni już wiedzą lepiej. Powód, dlaczego chcą go ukamienować, to ten mianowicie, że Jezus próbuje im powiedzieć o swojej jedności z Ojcem. Jednak oni nie rozumieją, o co Jezusowi chodzi. Jezus nie mówi, ja i Ojciec jednym jesteśmy, ale używa tutaj rodzaju nijakiego liczebnika, mówi, ja i Ojciec jedno jesteśmy. A więc nie jest to jedność osób. Kochani, być może w Twoim życiu też tak jest, że brakuje Ci słów, aby wysłowić się, aby przekonać kogokolwiek. Pamiętaj, że nawet jeżeli cały świat odwróci się do Ciebie plecami i nikt Cię nie zrozumie, zostaje Ci jeszcze jedyna nadzieja. Tą nadzieją jest Pan. Wyobraź sobie taką sytuację, że jesteś na morzu, w jakiejś takiej motorówce albo jakiejś takiej łódce, która ma nawigację, która ma lodówkę, jedzenie, picie, wszystko to, co jest potrzebne, kontakt satelitarny. A w momencie, kiedy jesteś na tratwie, w której masz wbity jeden jakiś kołek i trzymasz się tego kołka i to jest właściwie jedyna twoja nadzieja. Myślę, że w życiu człowieka, w momencie, kiedy ma dużo różnych impulsów, dużo różnych ratunków, że tak powiem, może się zdarzyć, że Pan Bóg idzie na dalszy plan, że próbuje w jakiś sposób zorganizować sobie sam pomoc.
Natomiast w momencie, kiedy wszystko zawodzi, kiedy Pan Bóg jako taki jeden właśnie kołek, taki stojący, którego możesz się chwycić i który może cię uratować, w tym momencie chyba najbliżej jesteś Pana Boga. Bliżej niż w sytuacji, w której możesz na kogokolwiek liczyć. Kochani, klimat dzisiejszej liturgii słowa takiego totalnego opuszczenia przez wszystkich i w momencie, kiedy Pan Bóg zostaje jako jedyna nadzieja, osobiście jest mi znany. Podejrzewam, że również w Twoim życiu też miałeś takie sytuacje. Kiedy miałem taki właśnie moment w życiu, skomponowałem piosenkę pod tytułem Jedyna moja nadzieja. Kiedyś otrzymałem list od pewnej kobiety, która znała tę piosenkę wcześniej, a później znalazła się w więzieniu. Napisała do mnie list, że ta piosenka, bardziej niż jakakolwiek inna, jest dla niej osobiście bardzo takim wsparciem. Wie o tym, że wszystko już w życiu zawiodło, ona nie jest w stanie już bronić się. Właściwie wszystko oddaje Panu Bogu. I być może w Twoim życiu też tak jest, że jesteś otoczony, okrążony argumentami, ludźmi, sytuacjami, grzechem. Pamiętaj, że do Pana Boga należy ostatnie słowo. Nigdy nie przestawaj ufać, dlatego że Pan jest dla Ciebie, tak jak w dzisiejszym psalmie, jest tarczą Twoją, jest Twoją fortecą, jest Twoją siłą, warownią. Nic nie jest w stanie złamać tych murów, jeśli jesteś razem z Panem Bogiem. Na zakończenie, kochani, przyjmijcie Boże błogosławieństwo i niech ono umocni Was na wszystkie takie trudne chwile totalnego opuszczenia. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.